Kiedy myślimy o kołowrotkach karpiowych, tych z najwyższej półki, ko-, w kołowrotkach Big Pit oczywiście, bo te dzisiaj są w zdecydowanej przewadze, to mamy na myśli, od lat mamy na myśli właściwie trzy firmy: Shimano, Daiwa, Okuma. Natomiast jest pewna firma, firma amerykańska, która od wielu lat produkuje znakomite kołowrotki, przede wszystkim spinningowe, kołowrotki morskie, ale w tym roku po raz pierwszy zaproponowała, zaprojektowała kołowrotek właśnie dla łowców karpi. To jest firma Penn i jej model Vantage. A właściwie dwa modele, one różnią się detalami dosłownie. Vantage X T to jest ten kołowrotek, który, którego mechanizm opiera się na dziewięciu łożyskach kulkowych i łożysku oporowym. I kołowrotek nazwany po prostu Vantage, gdzie tych łożysk jest nieco mniej, bo siedem plus jedno. Czym się jeszcze różnią? Nie wielkością, bo tutaj wydaje się, że ten jest mniejszy, ten jest większy, ale oba kołowrotki są oferowane w dwóch rozmiarach siedem i osiem tysięcy, o czym za chwilę powiem. Co jest istotne, kupując model X T i po prostu Vantage? Ano to, że do X T dodana jest zapasowa szpula aluminiowa. Wiemy, że to jest duży handicap, bo możemy sobie na jednej szpuli nawinąć żyłkę, na drugiej plecionkę albo dwie żyłki o różnych średnicach, jeżeli musimy w jednym łowisku łowić bardzo daleko, cieńsza żyłka, klasyczne łowienie, nieco grubsza e, żyłka. Kołowrotki w ogóle prezentują się fantastycznie. Zresztą wystarczy wziąć je do ręki. Ja od kilku miesięcy miałem możliwość obcowania z tymi kołowrotkami. Naprawdę praca ich jest fenomenalna. Praca jest niezwykle płynna. No i świetny nawój żyłki. Penn nazwał to Rocket Spool Design. Fajna, fajna nazwa. To jest technologia X-Slow Level Line. Na czym to polega? Na bardzo wolnej oscylacji szpuli, mianowicie ponad pięćdziesiąt zwojów żyłki na pojedynczą oscylację szpuli. Dzięki temu to się wszystko doskonale układa. Zresztą później zobaczymy to, jak, jak wygląda to nad wodą.
Konstrukcja bardzo mocna, bardzo dobrze spasowana. Jedna rzecz, która wydaje mi się jest chyba najlepszym rozwiązaniem w kołowrotkach, jeżeli chodzi o mocowanie rączki. Zazwyczaj albo trzeba rączkę, całą korbkę odkręcić, albo też są takie zatrzaski, mechanizmy, ale one powodują to, że nie jest to wszystko idealnie spasowane. Tutaj wystarczy odkręcić parę razy tę rączkę i ona się znakomicie składa, więc przy transporcie jest to najprostsza rzecz, jaka może być. Później z powrotem przykręcamy i wszystko, wszystko już działa. System hamulcowy bardzo dobrze przemyślany, o tym będę mówić jednak nieco później. Co ciekawe, w obu modelach mamy do dyspozycji również reduktory żyłki. To też jest sprytna historia. Dwie wielkości, dwie średnice. Zakładamy na szpulę kołowrotka taki reduktor w zależności od tego, ile linki chcemy nawinąć. Model siedem tysięcy mieści czterysta metrów żyłki zero trzydzieści pięć. Ten większy osiem tysięcy takiej samej żyłki pięćset pięćdziesiąt metrów, więc do bardzo dalekich wywózek jest to świetna rzecz. Natomiast jeżeli musimy daleko rzucić, na odległość, no powiedzmy do stu pięćdziesięciu metrów, nawijanie takiej ilości linki jest zupełnie niepotrzebne. Temu właśnie służą te reduktory w dwóch średnicach, mniejsza, większa. Taki reduktor daje nam możliwość nawinięcia też sporej ilości linki, ale nie aż takiej jak na pełną szpulę. To jest jeden reduktor, drugi z kolei jest przystosowany do ekstremalnych rzutów bardzo cienką żyłką. Tutaj widać, że właściwie nam sam rant wystaje, więc jeżeli ktoś ma ochotę rzucać żyłką naprawdę cienką, zero dwadzieścia pięć, bywają takie miejsca, takie łowiska, oczywiście z zastosowaniem przyponu strzałowego, gdzie trzeba niesłychanie daleko rzucić, a właśnie bardzo cienka żyłka nam pomoże. Natomiast w łowisku nie mamy żadnych zawad, gdzie spokojnie na taką żyłkę możemy holować karpia. To ten drugi reduktor jest absolutnie znakomity. Tutaj takiej cienkiej żyłki spokojnie dwieście metrów nam wejdzie. Tutaj mam szpulę zapasową modelu siedem tysięcy i widać, jak znakomicie nawinięta jest ta linka. Tutaj nie zastosowałem żadnego reduktora, to jest żyłka zero trzydzieści w całości nawinięta na tą szpulę.
I znakomicie widać, że ten system, system powolnej oscylacji pomaga w perfekcyjnym, idealnie równym nawinięciu tej żyłki aż po sam rant. Więc do wyboru dwa modele, ten nieco uproszczony, bez szpuli zapasowej, z nieco mniejszą ilością łożysk, ale wydaje mi się, że i tak wystarczającą, i ten model X T z dziesięcioma łożyskami i ze szpulą zapasową. Zobaczmy trzy takie główne punkty, które są ważne, e, kiedy mówimy o tym kołowrotku. Trzy zalety, ale to już nie tu, nie teraz, nie w tym miejscu, a nad wodą. Pierwsza sprawa istotna dla estetów, no ale nie tylko dla tych wszystkich, którzy lubią mieć dobrze dobrany sprzęt, sprzęt podobnie wyglądający. Więc matowe poszycie kołowrotka i wędzisko też z matowym wykończeniem, to jest akurat J R C Kakun. Świetnie to razem wszystko wygląda. To była sprawa pierwsza. Druga sprawa związana z hamulcem tego kołowrotka. Oczywiście tu, tu jest quick drag, ale tak e, zestopniowany, że możemy bardzo dokładnie regulować siłę nacisku hamulca podczas e, holu ryby. Więc mamy zwolniony, wolny bieg dziewięćdziesiąt stopni i kołowrotek jest nastawiony, hamulec jest nastawiony już do holu ryby. Ale pomiędzy tymi dwoma nastawieniami jest sporo miejsca do regulacji tego hamulca. Bywają tego typu kołowrotki, które mają dosłownie o, taki mały obrót, kiedy z wolnej szpuli włącza nam się całkowicie sztywno nastawiony hamulec. Są wtedy duże kłopoty z regulacją. Trzeba zazwyczaj to robić trzymając ręką. Tutaj takich kłopotów nie ma. Pomiędzy tymi dwoma ustawieniami jest jeszcze sporo możliwości do ustawienia nacisku szpuli, a więc doskonałej kontroli karpia podczas jego holowania. No i rzecz trzecia. Nawinięta jest po sam rant szpuli, więc opór, który będzie stawiać rant szpuli podczas rzutu, jest absolutnie minimalny. No zobaczmy, jak to wygląda, kiedy żyłka podczas rzutu wydobywa się ze szpuli.
I teraz podczas zwijania będziemy mogli zobaczyć, jak działa oscylacja szpuli. Więc podniesienie szpuli w górę i w dół to około pięćdziesięciu nawojów żyłki na szpulę. Dzięki temu ta linka idealnie, w dodatku krzyżowo, układa się na szpuli, co później pomaga nam w znakomitych, dalekich rzutach. Te pierwsze testy nad wodą, no jeszcze bez holu karpia, ale już teraz potwierdziły, że to kolejny model kołowrotka, który plasuje się w tej najwyższej karpiowej półce kołowrotków Big Pit, zarówno do łowienia z wywózki, ten mniejszy model świetnie się do tego nadaje, jak i do ekstremalnie dalekich rzutów. No a poza tym świetnie komponujące się zestawy w takim czarnym, matowym kolorze. Myślę, że Penn Vantage i Vantage X T wszystkich, którzy spróbują łowić na ten kołowrotek, jak najbardziej zadowoli.